Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie i jak już na pewno widzicie po tytule, zapraszam Was na filmik typowo modowy. Zapraszam Was na film pod tytułem siedem dni siedem stylizacji, edycja październikowa. Nie chce mi się wierzyć, że to mówię, dlatego że ja mam wrażenie, że dosłownie przed chwilą nagrywałam edycję wrześniową. A teraz kończymy październik i kończymy stylówki z października. Jak to? Tak czy siak, przechodzimy do zestawienia październikowego. Zapraszam Was serdecznie.
Will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day.
Bardziej megowo to października rozpocząć się nie da moim zdaniem. <laughs> Wracam, kochani, w swoich ukochanych stylizacjach. Beże, brązy, karmele i ja. No tudzież jeszcze czasem szarość jakaś trafi. Beret z szafy babci. Noszę godnie. Nauczyła mnie nawet takie dziurki robić, żeby dobrze wyglądał. Oj, tu mi, słuchajcie, dziurka się wyk- wyklęsła. O, o, jest, tak? Okulary Oksy dwadzieścia cztery. Płaszcz, w sumie trencz taki. Zobaczcie, delikatny. A raczej z cieńszych Zara. Torebka Bigordi. Pod spodem mam sweterek No Name, taki ze złotą nitką. I mam jeans Zara i botki jesieniary Baldaccini. A jeśli chodzi o zapach, zrobiło się chłodno, więc może się zrobić słodko. No to kochani, dzisiaj korres, wanilia i frezja. Tak wyglądam, tak się prezentuję. Proszę dajcie mi znać, kto tęsknił za Megg jesieniarą, bo ja tak. Dzień dobry kochani. Dzisiaj stylizacja pod tytułem zrobiona na szaro. Chociaż w tamtym roku też już na pewno była taka nazwa, ponieważ no jestem cała na szaro, kochani. Zaczynamy może od płaszcza, który wy już doskonale znacie i przyznam wam szczerze, że ja go uwielbiam. Pamiętam, że jak go kupowałam, on był dość drogi, zastanawiałam się, czy go zostawiać, ale podjęłam bardzo dobrą <laughs> decyzję i go zostawiłam. I to jest płaszcz z Zary, wełniany. On jest taki gruby w taką Kratę. Do tego mam czarną torebkę Michaela Korsa, ale tu już jest, zobaczcie, troszeczkę jaśniej, nie ma, że jest tak ciemno. Mam ten swój golf, który kupiłam w tamtym roku w Mohito. On jest taki, ja kupiłam chyba największy rozmiar, jaki był, żeby był właśnie taki, wiecie, oversize, taki otulający i w ogóle ten odcień szarości uważam, że mi bardzo pasuje. Mam pieska, mam. Mm, mam takie szerokie spodnie z Zary, które przewijają się ostatnio u mnie często i powiem wam chyba, że one wyparły mom jeans trochę. Jakoś nie wiem, coś innego. Plus e, buty takie duże Adidasy z Hemu też je znacie, bo w sumie też chodzę w nich regularnie. Nie jestem z nich jakoś mega zadowolona, <laughs> natomiast mam je i mają mi służyć. A jeśli chodzi o zapach, to dzisiaj potrzebowałam otulenia i jest to Wanilia Fresia Korres i powiem wam, że to jest taki słodki zapach, ciężki, aż troszeczkę taki gryzący w gardło. Więc jeśli jesteście wrażliwe na zapachy, to ja nie polecam wam mm, tej, tych konkretnych nut zapachowych. Natomiast mi pasują, wiecie, że ja lubię włosy wyprostowane. Pasowałby mi do tego czarny kapelusz, ale go nie nakładam, będę szczera. Także moja stylóweczka na dziś, taka szybka i powiem wam mega, mega, mega comfy. I ten płaszcz uważam, że fajnie wygląda i zawiązany, i tak rozwiązany. Szla... Uj, aż obrazek zawirował. Taki szlafrokowy. Bardzo kochani, jeśli wam się wydaje, że jestem czerwona, to nie wydaje wam się, jestem po treningu. Natomiast lecę na szybko załatwiać swoje sprawunki. Taki outfitik, wiecie co, do sklepu i do kwiaciarni. Zacznijmy od perfum. Delikatnie jeden sik Flor de Patchouli z Zary. Serio, to chyba mój ulubiony zapach tego sezonu. No i teraz tak, od góry mam czapkę z daszkiem H M, Bad Hair Day albo tłuste Hair Day. Wiemy jak jest, czapka zawsze na propsie. Pod spodem mam taką podkoszulkę z takim półgolfikiem w kolorze musztardowym z Zary. Na to mam płaszcz z Zary, uwielbiam go, trench z Zary w sumie. To nie jest taki, wiecie, płaszcz, płaszcz, to taki trench. Pod spodem, Boże, cała w Zarze. Spodnie z Zary, buty z H M-u i torba na ziemniaki Furla i z dużym prawdopodobieństwem ziemniaki się tu za chwilę znajdą. To tyle na dzisiaj, tak wyglądam, taka szybka w ogóle dla mnie trench i czapka z daszkiem i taka duża torba to jest taka miejska stylówka. Dajcie znać, jak wam się taka miejska megusia podoba. No kochani, dzisiaj jesieniara wleciała na ostro, karmelowo-beżowo. Zaraz pokażę wam torebkę, która trochę nie pasuje, natomiast ona dzisiaj pełni funkcję tragającą. Dobra, zaczynamy sobie od dołu. Botki jesieniary Baldaccini, te szerokie spodnie z Zary. Pod spodem mam mój chyba ulubiony golf Mormua. Słuchajcie, prasowałam go aż, bo był tak wygnieciony po, mm, po lecie w szafie ściśnięty.
Więc jest przepiękny, jest jak mgiełka. Zobaczcie, ma takie baloniaste rękawy. Misiek no name, a jeśli chodzi o zapach, jaki dzisiaj wybrałam, to Libre, bo wiecie co, jestem już tak otulona, że nie chcę słodkich perfum, żeby mi się nie zrobiło za gorąco. Więc perfumy odstawiam i pokazuję wam torebkę. Nie oceniajcie, ona jest po prostu już cała załadowana. <laughs> Także tak to wygląda. Torebka Elisabetta Franchi. I taka megusia karmelowa śmiga Państwu serdecznie. Dzisiaj film, film, stylizacja pod tytułem Jesienna ogarniaczka Megusia. Dlaczego? Dlatego, że torbę mam wypełnioną po brzegi sprawunkami. Na górze mam szalik, którego mam nadzieję nie będę używać, bo słuchajcie, widziałam jakieś krople deszczowe. Dobrze, kochani, dzisiaj od dołu buty i spodnie H M. Takie szerokie spodnie, kupiłam je jakoś na wiosnę. No i nie chodziłam w nich całe lato, no bo było za gorąco. Tutaj mam pasek no name, który ma milion lat, ale dałam go sobie, żeby wiecie, coś tam się działo. Do tego taki półgolf z Zary. To jest po prostu long sleeve, e, cienka bluzka i na to ramoneska z Zary plus kuc a la Ulis, ale na świeżych włosach to ten Ulis jest taki umowny, już widać, jak mi sterczą antenki. A jeśli chodzi o perfumy, to kocham je i wiem, że kupię ponownie i to jest Flor de, Flor de Patchouli Zara współ, ze współpracy z Jo Malone. Lecę ogarniać. Podoba mi się ten outfit. Pierwszy raz tak wychodzę, ale podoba mi się. Dajcie znać, czy i wam się podoba. A torebka oczywiście to furla. Tak zwana torba na ziemniaki. Dzień dobry. Dzisiaj był plan taki, żebym wyglądała na swój wiek. Czy mi się udało? Kochani, o tak zróbmy. Spodnie takie jeansowe, ale szerokie. H M, czarny, ten mój taki cienki wiskozowy golfik również H M. Botki jesieniary, Baldaccini, moje ukochane, płaszcz wełniany Zara, torebka Michael Kors model Kylie i perfumy, jakich dzisiaj użyłam. Wiecie co, chyba mam nowy ulubiony zapach, powiedzmy wczesnej jesieni, środkowej jesieni. Flor de Patchouli Zara. No mogłabym się nimi spryskać, ale wiem, że mogłabym, wiecie, komuś sprawić mdłości, więc delikatny oprysk tutaj następuje. Dzisiaj jestem karmelowo-czarno, parasolkę mam jeszcze w torebce, czarno taka megusia jestem. Dzień dobry, kochani, taka jesienna megusia do was nadaje. Zaczniemy od zapachu, który, wiecie co? Pasuje mi trochę kolorystycznie, Krzysztof wącha powietrze. Pasuje mi trochę kolorystycznie i do płaszcza, i do torebki. I będzie to, o tak wam <laughs> pokażę, bo widać, Versace Vanitas. On ma taki żółto-zielony odcień i jest świeżym zapachem. Powiem wam, że ja go często wybieram do biura, bo jest taki nietłamszący mnie rano. Jakoś nie zawsze mam ochotę na, wiecie, taki mocny zapach. Pozwolę go sobie odstawić i już do was wracam. Zaczniemy może od torebki, dlatego że torle-, torlepka <laughs> jest Dobrze Wam znanym dodatkiem. Jest to tote bag marki Furla. Do tego płaszcz z Zary. Ja go kupiłam w tamtym roku. Wiecie co, on jest cienki. To jest taki typowy, przejściowy trench. Natomiast będę szczera, do samochodu ideolo. Pod spodem mam jeden ze swoich ukochanych ever swetrów. E, taki, zobaczcie, gruby, szary, mięsisty, melanżowy golf. Mm, I on też ma tutaj takie guziczki, troszeczkę ala szylkretowe i na rękawach. E, I do tego mam jeszcze, słuchajcie, rurki z Reserved. Są spoko, bo mają dużo elastanu, ale wiecie co, zjeżdżają mi z tyłka przez to, że mają dużo elastanu i wypadałoby kupić wreszcie ten pasek, co to planuję kupić. No i do tego moje adidasy, takie duże, pamiątka z Paryża z H M u. Tak wyglądam dzisiaj, jesienna Megusia. Hmm, jak wam się poda? W ogóle powiem wam, że ja kocham stylizację z płaszczem. Dla mnie to robi całą styl-, stylówkę. Rzadko kiedy mam płaszcz, tak wiecie, całkiem... Mm, tak, tak, yy, wiecie, zawiązany. Lubię właśnie tak luźno, kiedy on tak faluje, dodaje takiego kunsztu, gdzieś tam coś spod tego płaszcza widać. E, no to stylizacja taka wydaje się być ciekawa, także jestem ciekawa. Stylizacja się wydaje być ciekawa, a ja jestem ciekawa, która z tych, ty, która z tych stylówek najbardziej przypadła wam do gustu. Coś za dużo kawy dzisiaj, zdecydowanie. No i jak? Która stylizacja najbardziej przypadła wam do gustu? Jestem bardzo ciekawa, czekam na was w komentarzach i koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie edycję listopadową. Czekam na was w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, kochani!
I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day.